Witajcie. Dziś wyciągnąłem swoją książkę, którą napisałem już trochę lat temu, ale chciałem się podzielić z tej książki takim pewnym faktem, który w internecie nie jest dostępny. Ja nie będę tu czytał całości tej informacji, tylko Wam to tak mniej więcej skrócę, ale był taki jeden psycholog, Robert Sternberg, i on opracował tak zwaną trójkątną teorię miłości. Ona się dzieliła właśnie na trzy zasadnicze wymiary, które muszą być zrealizowane w związku. I pierwszym tym filarem jest bliska zażyłość, czyli obdarzeniu partnera zaufaniem, dzieleniu się uczuciami, ujawnianiu ukochanej osobie swoich skrytych myśli. Następnym aspektem jest namiętność, który wiąże się z popędem płciowym, którym motywem jest fizyczna atrakcyjność partnera, a celem akt seksualnego spełnienia. Trzecim zasadniczym wymiarem i ostatnim jest zaangażowanie, by zostać z partnerem i dzielić z nim los, wymagający nawet poświęceń. No i właśnie, jeżeli natężenie poszczególnych tych składników miłości oparte mogą być tylko wtedy i mogą być udane, jak obie strony otrzymują oraz dają taką samą ilość każdego z tych wymienionych składników. Nie znajdziecie tego w internecie, ale ja to napisałem w swojej książce. Pozdrawiam.